Wiesz, co jest najtrudniejsze? To, co trzyma cię w miejscu. Zostawić przeszłość tam, gdzie jest i powiedzieć sobie, teraz idę po swoje. To nie jest poddanie się, to wybór. Wybór, by już nie dźwigać tego, co nie jest twoje. Wybór, by oddać ster swojej intuicji. Bo ona nigdy cię nie oszuka. Ona wie, kiedy iść, ona wie, kiedy walczyć, a kiedy odpuścić. Każdy krok to twoje tak dla siebie. Każdy oddech to twoja wolność. Każdy dzień to nowa szansa. Ty wybierasz. Bardzo często ignorujemy pierwsze sygnały, delikatne podszepty ciała. Najpierw czujemy, coś jest nie tak, czujemy się nieswojo, ale gonimy dalej. Coraz szybciej, coraz więcej. Chcemy coraz jeszcze inaczej. Mówiąc, zajmę się tym jutro. Najpierw zrobię to i tamto, a sobą zajmę się później. Aż w końcu ciało mówi stop. Jest ci to znane? Chce nam tym samym powiedzieć dosyć, zatrzymaj się, zaopiekuj się sobą, teraz to twój czas. I to nie jest przypadek, bo przypadki nie istnieją, prawda? I to już wiesz. Ciało pokazuje nam to, czego nie chciało widzieć wcześniej. Domaga się zauważenia. Woła, zatrzymaj się, spójrz, odpływasz od siebie. Nie płyniesz już we właściwym kierunku ku sobie. Teraz jest twój czas, twój moment. Posłuchaj siebie, swojego ciała i zacznij płynąć w kierunku swoim własnym. Chciałabym, abyś każdego dnia zatrzymała się i powiedziała sobie tak: zaopiekuj się sobą. To jest ten moment, twój moment, twój czas. Jeśli chcesz prawdziwych zmian w życiu, polecam zaobserwuj mój kanał i płyń ze mną we właściwym kierunku. Ku sobie. Zapraszam Cię na pokład. Razem popłyniemy daleko. Z czułością i troską o Twoje dobro. Instytut Rozwoju Transformacji, Wioletta Moszczyńska.